Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj, kochani, na dwutygodniówkę. To jest dwutygodniówka od 26 kwietnia do 10 maja i sprawdzimy, co się będzie działo przez ten czas wewnątrz Was, co przychodzi do Was z zewnątrz, co ważnego wydarzy się w tym czasie i czego unikać. I zapytamy też o radę. I zapraszam żywioł ziemi, byk, panna, koziorożec. Zaczynamy od byka. Witam serdecznie wszystkie osoby z znaku byka. To jest dwutygodniówka dla Was od 26 kwietnia do 10 maja. Sprawdzimy główną energię. Co się będzie działo wewnątrz Was, co przychodzi do Was z zewnątrz, co ważnego wydarzy się w tym czasie, czego unikać, jaka rada. Sprawdzamy, drogie byki. Dyktujesz warunki, dzika róża, dyktujesz warunki, zaakceptuj swoją wyjątkowość, nieokiełznany. Dyktujesz warunki, no to jest taki główny temat tej głównej energii. Czyli w jakiejkolwiek sprawie to teraz Wy możecie dyktować warunki, czyli ktoś będzie się pytał Was o zdanie lub Wy będziecie troszkę też tak narzucać. Jest tutaj zaakceptuj swoją wyjątkowość, nieokiełznany, czyli może tak być, że będziecie się czuć na tyle pewni w jakiejś sytuacji lub w jakiejś relacji, na tyle pewni i na tyle będziecie przekonani o tym, że macie rację, że tak powinno się zrobić, że ta decyzja jest właściwa, że być może w jakiś sposób narzucicie komuś. Dyktujesz warunki. Może tak być. Jeżeli zawodowo na przykład to jest byk, który ma jakiś plan w głowie i chce go zrealizować. I być może to właśnie to jest to, że macie jakąś wizję, jakiś plan. Jeżeli na przykład relacyjnie, związkowo lub jakakolwiek wasza sytuacja życiowa, o której myślicie teraz słuchając tego, no to tutaj jest sytuacja, w której możecie dyktować warunki, ponieważ macie jakiś plan, jakąś wizję, jakiś pomysł i wiecie, jak go zrealizować. Taka jest główna energia. Zobaczymy, co wewnątrz Was. Książę Buław. No właśnie, chcecie działać. Tutaj jest nawet jest chęć działania, ale jest również działanie. Czyli tutaj jest byk, który ma pomysł, chce to zrealizować. Być może to jest jakaś podróż lub, nie wiem, zmiana pracy, remont w mieszkaniu lub jakakolwiek zmiana na przykład dotycząca w związku lub na przykład w pracy macie jakiś pomysł. Jeżeli macie taką sytuację, że możecie wdrożyć jakiś swój pomysł, no to wewnątrz Was jest taka duża chęć do działania. Chcę robić, chcę działać, chcę tworzyć. Takie przywództwo też.
Jest sąd i trzy buławy. I tutaj to jest, pamiętajcie, że to jest wewnątrz Was, to jeszcze to się nie musi wydarzyć, ale Wy macie takie przekonanie o tym i taką chęć do tego, żeby ludzi z tego rozliczać, czyli wy dyktujecie warunki, ale później te osoby, które się tak jakby wejdą z Wami we współpracę lub będą to robić, to Wy będziecie rozliczać. Trzy buławy. Ale to jest taka energia, że robicie to dla dobra tego przedsięwzięcia, dla dobra tego pomysłu, żeby to zrealizować, żeby dojść do tego celu, dla dobra wszystkich. To jest wewnątrz Was, czyli Wy jesteście o tym przekonani, że to robicie dla dobra ogółu, znaczy ogółu w tym sensie, bo to jest trójka buław, czyli dla dobra tego działu, dla dobra tej firmy, dla dobra tego domu. Będziecie rozliczać z tego pomysłu, czyli wy dyktujecie warunki, ktoś się na to godzi, robi i wy będziecie po prostu, wewnątrz macie takie przekonanie, że to jest mój pomysł i chcę, żeby on wyglądał w taki, a nie inny sposób. Księżniczka mieczy. I możecie faktycznie, słuchajcie, tak jest pokazane, że będziecie wymagać, że będziecie tak wymagać, już nie chcę tak mówić inaczej, ale tak być może troszkę egzekwować też swoje słowa, ale pamiętając, że jest ta trójka buław dla dobra ogółu sprawy. To jest wewnątrz Was, co idzie do Was z zewnątrz. Piątka buław. Napotkacie na opór. Napotkacie na opór. Tak może być, że to jest ktoś, kto... Tutaj jest taka energia specyficzna, sytuacja się pokazuje. To jest ktoś, kto nie ma swojej wizji, nie ma swojego pomysłu, nie ma celu podobnego nawet do Was, ale nie zgadza się tak jakby dla zasady. Nie zgadza się dla zasady, dlatego żeby się nie zgodzić, żeby trochę zamieszania narobić. Piątka buław, czyli to jest ktoś, kto być może sam chciał wpaść na taki pomysł lub chciał mieć taką wizję po prostu i mówi nie i wprowadza takie zamieszanie. Jest czwórka kielichów i księżniczka pentakli. Bardzo możliwe jest, że wy tą osobę odsuniecie trochę, bo tutaj jest taka energia, że to jest ktoś, kto będzie się czuł tak jakby odstawiony, czyli jest, kochani, taka energia, że to jest ktoś, kto właśnie stawia opór, ale nie ma pomysłu, na przykład nie daje innego pomysłu, czyli nie róbmy tak, ale zróbmy tak, bo ja wiem, jak to zrobić. Bo ten ktoś nie wie, przy piątce buław po prostu robi takie zamieszanie i czuje się taki opuszczony, czyli czuje się taki niedoceniony, opuszczony, niewysłuchany też i taki troszkę obrażony. To tutaj jest taka energia. I księżniczka pentakli. Być może po rozmowie z tą osobą nawet powiecie, że słuchaj, to kontynuuj swój pomysł, jeżeli go masz, po prostu rób to.
Diabeł i król buław. Bardzo możliwe, drogie byki, że to jest ktoś, kto z trudem, ale przełamie się do tego, żeby działać razem z wami. Książę buław, tutaj jest król buław. A w momencie, jak już się zdecyduje, już przełamie się tak jakby swoje ego też, tutaj ego jest, no jest pokazane, czyli to ego mogło zaboleć, więc jeżeli przekona sam siebie, że tak jest lepiej dla was wszystkich, no to zacznie działać. Zacznie działać i tak nawet z takim dużym rozmachem. To jest na zewnątrz. Jakie ważne wydarzenie dla was w ciągu tych 2 tygodni. Księżniczka buław. Zobaczcie, ile jest działania. Dużo, dużo. Król buław, jest książę buław, jest księżniczka buław. I to jest ważne wydarzenie. Czyli dopniecie swego. Czyli cokolwiek chcecie teraz zrobić, cokolwiek chcecie zrealizować, to jest to ważne wydarzenie. W najbliższym czasie, w najbliższych 2 tygodniach pójdzie wam jak z płatka. Czyli zaczniecie działać, zaczniecie robić. I to będzie dla was ważne. Być może to jest coś, co od dawna już zamierzaliście zrobić i teraz to będzie szło. Będziecie przynajmniej mogli rozpocząć to. Przekonacie nawet do siebie lub do tego pomysłu, albo do tego, że to wy będziecie go w głównej mierze realizować, kogoś, kto tak nie był do tego przekonany, ale jest ta siódemka mieczy, nie za bardzo wam pokazywał lub nie mówił, to bardziej wy się tak domyślałyście, bardziej tak, to jest taka sytuacja, że bardziej czułyście to, że to jest, że ktoś, kto tak troszkę wątpi, ktoś, kto tak trochę tak bierze was pół żartem, pół serio, czy tak niezbyt poważnie i wy to tak bardziej właśnie czułyście, czuliście i tą osobę uda wam się, znaczy uda wam się, przekonacie do siebie, do tego pomysłu i to będzie dla was ważne i to też będzie taki, trochę taki kamień milowy, coś takiego po prostu, że to będzie taki duży ruch, wtedy będziecie mogły po prostu zacząć. No, duża zmiana w tym człowieku, czyli to jest ważne. Czego unikać przez te 2 tygodnie? Dziesiątka kielichów. No, takiego zbyt dużego podejścia emocjonalnego, zbyt dużych emocji. No ta karta mówi wprost, żeby się aż tak nie emocjonować, czyli bo to jest dziesiątka, czyli mogą być emocje, ale żeby nie były za duże, czyli po prostu mniejsze emocje, mniejsze zaangażowanie też być może, chociaż mniejsze emocje, tak bym powiedziała.
Mag i Królowa Buław. Tutaj jest taka energia, kochane byki, żeby skupić się bardziej na działaniu, żeby odstawić te emocje, czyli że tutaj jeżeli coś będzie się troszkę działo, będą te opory, ktoś będzie się przekonywał do Was, no będzie się działo, to żeby po prostu nie podchodzić do tego aż tak bardzo emocjonalnie, jest Mag i Królowa Buław, tylko skupić się na tym, co chcecie zrealizować, na sobie, na to, co robicie dobrze, na to, co zaczynacie robić, na tym, żeby się skupić. Jaka rada dla Was? Dziewiątka kielichów. Zaczynacie spełniać swoje marzenia. I to jest najważniejsze. No ja Wam życzę tylko powodzenia. Znaczy tylko, po prostu aż. Może tylko aż. No, po prostu Wam życzę powodzenia. Trzymajcie się, kochane byki, i zapraszam Pannę. Witam wszystkie osoby spod znaku Panny. To jest, kochani, dwutygodniówka dla Was od 26 kwietnia do 10 maja. Sprawdzimy główną energię dla Was. Co się będzie działo wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Ważne wydarzenie w ciągu tych dwóch tygodni. Czego unikać? Jaka rada? Drogie panny, święte wody, odżywienie, odzyskanie sił, zdrowie, odpoczynek, dbanie o siebie. Zacznijcie o siebie dbać bardziej. Tutaj też jest odzyskanie sił. No, ja bym powiedziała, że energia jest taka, że jakiś taki być może cięższy czas lub może więcej pracy było, być może więcej obowiązków, może więcej mieliście na głowie. Ta energia wasza była taka szybko zużywana. Tutaj jest, być może taka była sytuacja, że zużywaliście tą energię, potem się doładowywaliście tak na szybko, potem znowu i teraz będzie ten czas, gdzie będzie można po prostu zadbać o siebie, tak doładować się naprawdę bardzo porządnie. Być może jakiś kontakt z naturą, zdrowie, odpoczynek. Dużo będziecie odpoczywać, zadbacie o siebie, postawicie przede wszystkim na siebie, czyli będziecie asertywni, będziecie być może odmawiać, będziecie mieć mniejszy kontakt z ludźmi, którzy czerpią tą energię od Was. Taka jest główna energia. Drogie panny, co wewnątrz Was? Król Pentakli. To jest wewnątrz Was, czyli tutaj jest taka energia, jak mówię, to wiem. Wiem, co mówię, czyli tutaj jest taka stanowcza ta energia. Być może właśnie tak jak tutaj się pokazało, ta wasza asertywność, będziecie selekcjonować, to mogę zrobić, tego mogę, tego nie. Tutaj mogę mieć kontakt z tą osobą. Tutaj coś was tak wydrenowało, coś tam, tak właśnie jest, że tą energię traciliście i szybko się doładowywaliście, tak żeby coś jeszcze zrobić i znowu. I to być może jakiś czas trwało. I teraz potrzebujecie takiego odpoczynku, ale potrzebujecie takiego, tutaj wewnątrz was jest taka energia, że bez dyskusji, bez sprzeciwu.
Czyli tutaj nie, że ktoś Was będzie namawiał i Wy się ugniecie, tylko to jest Król Pentakli, czyli jak mówię, to wiem dosłownie. Jest 10 kielichów i świat. Bardziej potrzebujecie teraz takiej energii spokoju i też, żeby zobaczyć, co świat ma do zaoferowania Wam na tą chwilę, czyli taki spokój i żeby się rozejrzeć, co jeszcze w przyszłości możecie zrobić. Czyli mniej takiego działania, więcej spokoju, ale bardziej taka radość z tego, co być może Was czeka w przyszłości. Ale tutaj się będziecie skupiać na takich dobrych wydarzeniach. Czyli jeżeli planujecie podróż, albo jakieś wakacje, albo cokolwiek, ktoś przyjedzie, albo Wy gdzieś jedziecie, coś, co jest dla Was miłe, na tym się będziecie skupiać. Na tym, te emocje będziecie w to wkładać. To jest wewnątrz Was, czyli odpoczynek. Co z zewnątrz? Drogie panny, siódemka kielichów. Możliwości, okazje, szanse. Tak jakby świat Wam nie chce dać tego spokoju aż tak wiele, bo tu te możliwości się będą pokazywać. Tutaj jest dosłownie taka energia, że na chwilę tak, na chwilę możecie odpocząć, zabrać siły, ale tutaj jest za dużo, no jest ten świat, dziesiątka kielichów, czyli za dużo na Was czeka. I to są przyjemne, słuchajcie, rzeczy, to jest zwycięstwo, czyli są te możliwości. I tutaj też jest taka energia, że tak jakby nikt inny nie może zrobić tego, tylko Wy. Tutaj, nie wiem, jeżeli praca, jeżeli zawodowo, czy na przykład coś robicie, to nikt tego tak dobrze nie zrobi jak Wy. Czyli jest ta dwójka pentakli, ale jest królowa buław, czyli taka jest z zewnątrz, to tak jakby od wszechświata jest ta energia, że chwilę sobie odpocznij, doładuj baterię, naładuj się, ale tylko chwilę, bo tutaj już czekają następne okazje, następne szanse, następne możliwości. Czyli masz tylko chwilę, bo to po prostu do Was idzie. I to jest bardzo fajna energia, Was to ucieszy, te możliwości, to co się będzie działo. Także po prostu zbierajcie siły, póki możecie. Królowa Pentakli. No. Dosłownie, tutaj są te szanse, te możliwości to będą do wykorzystania. Czyli tutaj się będzie dużo działo. To jest taka fajna energia, czyli dużo przed Wami i Wy tak jakby też o tym wiecie, bo to jest dziesiątka kielichów i świat, ale chwilę potrzebujecie takiej, być może takiej właśnie selekcji, że priorytetów.
Co ważnego się dla Was wydarzy, drogie panny? Paź Pentakli. No, ja tutaj tak czuję, że to będzie propozycja za propozycją, czyli te propozycje, oferty, będą po prostu wiadomości, będą do Was przychodzić z różnych stron. No tutaj jeżeli zawodowo się czymś zajmujecie, to będzie taki naprawdę duży ruch. Jeżeli po prostu to jest, myślicie o jakiejś swojej sytuacji życiowej, czy o jakichś relacjach, staracie się kogoś poznać, to też będzie dużo, dużo tych wiadomości, dużo takich możliwości, dużo się będzie działo i to będą oferty, czyli też te szanse. I tutaj też tak dołożyłam, słuchajcie, jeżeli była taka sytuacja, bo pytamy o to, co ważnego się wydarzy, jeżeli była taka sytuacja, że to jest wasza energia, że coś z kimś na przykład tworzyliście razem, albo pracowaliście razem, nie wiem, albo mieszkaliście razem, coś razem z kimś robiliście i coś się tam zadziało takiego trudnego, więc albo jakaś taka niezgodność, albo ktoś się z tego wycofał, albo wy się wycofaliście, coś takiego się zadziało. To jest paź mieczy. Tutaj może być od tej osoby jakiś kontakt, jaka chęć kontaktu, albo z waszej strony, na przykład już te emocje takie trudne opadły, tutaj się czymś też martwiliście, to czyli to tak jak z wami rezonuje, taką jak macie sytuację. Jestem paź mieczy, czyli to będzie dla was ważne. Czyli tutaj się będzie dużo tych ofert, dużo możliwości, ale od takiej osoby, z którą coś tworzyliście razem i to się po prostu rozmyło, więc ten kontakt może być takie zaciekawienie. Tutaj to jest karta śledzika, więc albo ktoś będzie śledził wasze poczynania, albo będzie jakieś spotkanie, albo jakaś taka możliwość rozmowy, albo po prostu to wy wyjdziecie z taką inicjatywą też. To będzie ważne. Czego unikać przez te 2 tygodnie? Kapłanka. Sekretów. Jeżeli ktoś wam powie, że jakiś sekret, jeżeli wy macie jakiś sekret, no to wygląda na to, żeby przez te 2 tygodnie zatrzymać go dla siebie. Bo to jest jakaś tajemnica. A z buław król mieczy. Jeżeli, droga panno, jeżeli jest taka sytuacja, że ktoś was mocno pociąga, że jest ta pasja, którą macie z kimś, ale na tą chwilę tak jakby nie chcecie się do tego przyznać, no to tutaj jest pokazane, żeby zatrzymać to dla siebie, żeby unikać odkrywania tej tajemnicy. A jeżeli ktoś wam powierzy tą tajemnicę, ktoś wam powie o tej sytuacji i zaufa wam, no to też, żeby zatrzymać to dla siebie. Jaka rada dla panny? Trójka buław. No rada byłaby taka, po prostu dużo działania przed tobą, droga panno, ale rada jest taka, no działaj, działaj, twórz.
Tutaj też jest taka rada, słuchajcie, że możecie śmiało patrzeć w przyszłość. Jakkolwiek to brzmi, śmiało możecie patrzeć w przyszłość. Jest trójka buław i rydwan. Cokolwiek chcecie zrobić, zrealizować, tutaj jest chwila tego odpoczynku, ale tutaj no, to będzie wszystko pięknie szło do przodu. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo i zapraszam Koziorożca. Witam wszystkie osoby z poznaku Koziorożca. To jest dwutygodniówka dla Was. 26 kwiecień, 10 maj. Sprawdzimy, co się będzie u Was działo w tym czasie. Co wewnątrz Was? Co idzie do Was z zewnątrz? Ważne wydarzenie dla Was w ciągu tych dwóch tygodni. Czego unikać? Jaka rada? Drogi Koziorożce, to jest czytanie dla Was. Drugi rozkwit. Druga szansa, nigdy nie jest za późno, nowe możliwości. Czyli drugi rozkwit, druga szansa. Sobie dajecie tą drugą szansę, komuś dajecie tą drugą szansę, to już tak jak przez te 2 tygodnie zobaczycie. Ktoś Was poprosi o tą szansę lub Wy, lub sami sobie po prostu dacie szansę i będziecie chcieli spróbować coś zrobić jeszcze raz. Taka jest główna energia. Bardzo fajna. Co wewnątrz Was? Sąd ostateczny. Ja bym powiedziała, że ten sąd ostateczny tutaj, skoro to jest wewnątrz Was, to tutaj jest tak, że kończycie z czymś, z jakimś podejściem do sprawy. Być może też sami siebie na przykład rozliczacie z czegoś. Tutaj być może będzie jakaś taka sytuacja, że będziecie, ja bym to czuła tak, że bardziej siebie, być może kogoś, ale być może właśnie siebie, bardziej tak to czuję, że będziecie z czegoś rozliczać i dlatego ta druga szansa, czyli tutaj coś mi tak nie wyszło do końca, coś, nie wiem, gdzieś tak stanęło w połowie, nauka języka albo cokolwiek po prostu coś robiliście, rozliczacie siebie, aha, no tak, ale nie przykładałem się do tego aż tak bardzo, miałem się uczyć więcej, miałem poświęcać więcej czasu albo więcej inwestować, a gdzieś to tak wszystko poszło bokiem i chcę spróbować jeszcze raz. Teraz już wiemy, jakie wcześniej błędy popełniłam, dlaczego to tak się skończyło, więc teraz zrobię to inaczej. Jest dwójka kielichów, dziesiątka mieczy i wieża. A jeżeli, kochani, bo tutaj jest ta druga szansa, drugi rozkwit, jeżeli to komuś chcecie dać tą drugą szansę, To tutaj jest taka energia, żebyście byli pewni, kochani, że to jest ktoś, kto Wam proponuje tą drugą szansę. Czyli tutaj jest, to nie jest tak, że to Wy na przykład dajecie, rozliczacie siebie na przykład odnośnie jakiejś relacji i uważacie, że mogłyście to zrobić inaczej, mogliście zareagować inaczej i w ten sposób i podchodzicie do tego tak, że to tak jakby, gdybyście zrobili to inaczej, to ta relacja, ta przyjaźń, ta miłość wyglądałaby inaczej i chcecie dać drugą szansę tej relacji, ale bo chcecie zmienić siebie, no to tutaj jest pokazane, że to nie tak, że to nie od tej strony, że to się może skończyć iluzją, bo tutaj to jest potrzeba rozliczenia i siebie, i tej osoby. Dlatego się pokazała dwójka kielichów, że tutaj jest po połowie, czyli jeżeli rozliczacie siebie, że coś mogliście zrobić inaczej, tak się pokazała taka relacja. I to tą osobę również rozliczcie z tego. I wtedy to może się udać, bo jeżeli zrobicie to jednostronnie, chyba że na przykład siebie nie będziecie rozliczać, tylko tą osobę, to również się to może po prostu nie powieść. Jest dziesiątka mieczy i wieża, czyli ten trudny etap nadal będzie niezakończony. Czyli jeżeli rozliczanie odnośnie przyjaźni, jakiejkolwiek relacji, gdzie to uczucie jest silne, to tylko obustronne. Jeżeli to się ma powieść. As kielichów. A może się powieść. Może. Jest as kielichów, czyli jest szansa na to, przynajmniej wewnątrz was, wy czujecie, że jest szansa na drugi rozkwit, dokładnie, tego uczucia, ale potrzebne jest rozliczenie i siebie, i tej osoby. Bo jest wieża, jeżeli nie, to po prostu to się nie uda. Co z zewnątrz? Giermek kielichów. No jest chęć rozmowy, jest wiadomość, jest... Tylko że to jest giermek, czyli ktoś się na przykład odzywa, ale być może czeka na wasz ruch, czyli tutaj nie jest dużo, jest tylko pokazana chęć, że tak, jestem, chcę rozmawiać, jestem miły, jestem przyjaźnie nastawiony. Ale ta osoba coś skrywa, słuchajcie, coś tam jeszcze są, jeszcze jest coś niedopowiedziane, jeszcze o czymś nie wiecie. To jest po prostu ktoś, kto chce, czyli to już jest dużo w tej sytuacji, tylko nie pokazuje od razu, nie jest tak otwarta książka, o, od razu. Jest zmak i czwórka kielichów, czyli to jest ktoś, kto też uważa, że ten drugi rozkwit jest możliwy pomiędzy wami, jak najbardziej. Tylko to jest ktoś, kto bardziej tak jakby pokazane jest, że to jest ktoś, kto czeka na wasze wyznanie, na wasz ruch, aż to wy zapewnicie tą osobę, że to się opłaca może w jakimś sensie. No wiem, że tak to zabrzmi, bo jeżeli chodzi o uczucia, no to trudno tak mówić o tym, że coś się opłaca, ale tutaj jest Takie bardziej bym powiedziała, takie badawcze zachowanie. To jest ktoś, kto się tak nie wychyla, nie pokazuje od razu, o co chodzi. Szóstka mieczy. No właśnie, bo no ja wam muszę o tym powiedzieć, tak jak te karty pokazują, bo to jest ktoś, kto czeka, więc na to uczucie, tak, to znaczy, jeżeli wy powiecie, że słuchaj, tak, ja chcę, bo mam przemyślenia i tak to widzę i chciałabym wznowienia tej relacji, bo uważam, że jest szansa, no to tak jakby jest bardziej pokazane, że to jest ktoś, kto wtedy zostanie i być może dalej będziecie kontynuować tą znajomość, tą relację, kontynuować to pogodzenie się być może. Ale jeżeli nie szóstka mieczy, to to jest ktoś, kto po prostu pokaże się i za chwilkę odejdzie. No. Dziesiątka buław. Bo to jest ktoś, kto już jest być może zmęczony tym odnawianiem tej znajomości lub w ogóle na przykład takimi drugimi szansami, albo ogólnie ktoś ma taką energię przeciążoną na tą chwilę. Dlatego tak to wygląda, kochani. Jeżeli nie czujecie tego, nie rezonuje z wami, sprawdźcie ascendent, księżyc, Wenus, albo dajcie szansę. Może przez te 2 tygodnie coś się wydarzy. Ważne wydarzenie dla koziorożca. Dziesiątka monet. Pięknie, słuchajcie, dobrobyt. Jeżeli robicie jakieś interesy, cokolwiek chcecie zarobić, albo czekacie na jakieś pieniądze, to te pieniądze przyjdą. To będzie ważne wydarzenie. Jeżeli tutaj jest koziorożec, który czeka na jakąś kasę, to przyjdzie. Może być może nawet więcej niż się spodziewacie, ponieważ to jest dziesiątka, czyli więcej tak jakby w tarocie już nie ma. To jest ten dobrobyt. Może się nawet nie spodziewacie, może się spodziewacie, może czekacie, może zarobicie na tyle dużo, bo jest rydwan, że będziecie planować podróż. Arcykapłan. Możecie też zainwestować te pieniądze, czyli tutaj przyjdą jakieś większe pieniądze. Raz, że one przyjdą, a dwa, być może właśnie większe niż się spodziewacie, albo na przykład spodziewałyście się, że to będzie w ratach, czy coś takiego, a ktoś wam wypłaci wam tak w całości. Czyli to jest ważne, bardzo fajnie. A czego unikać przez te 2 tygodnie? Tego nowego początku. Czyli to jest, może to jest ta energia, żeby tutaj to rozliczenie jest potrzebne, tak jak się pokazało, że wewnątrz was, czyli wy siebie, tak jakby od siebie zaczynacie siebie rozliczać, a potrzebne jest wzajemne i czyli ten nowy początek, żeby jeszcze się wstrzymać z tym nowym początkiem lub z taką radością, że coś nowego się zaczyna. Tutaj jest trójka buław i trójka mieczy, czyli to może, kochani, pójść do przodu, bo tutaj są te karty, które mówią o tym, że to się może powieść, naprawdę może się powieść, tylko Czego unikać? Takiej ekscytacji. Jeżeli ta osoba się odezwie, na przykład jest ten nowy początek, to żeby Was nie była taka duża ekscytacja, taka radość, że to się już zaczyna. Żeby trójka buław, podejść do tego, że to jest sprawa rozwojowa. O, ona się będzie rozwijać powoli. Ósemka mieczy. No bo jest właśnie coś, czego tak jakby nie widzicie w tej sytuacji, więc dobrze jest zaczekać. Jest ta klatka, no, czyli czegoś tak jakby jeszcze nie dostrzegacie. Jaka rada? Giermek mieczy. No właśnie dowiedz się czegoś, drogi koziorożcu. Jest coś, czego po prostu myślę, że w tej sytuacji o czymś nie wiesz i może po prostu zapytaj, może zaczekaj, aż to się wyjaśni, albo dopytaj się kogoś, nie wiem, gdzieś tam sprawdźcie może. Arcykapłanka. No jest coś przed wami ukryte, jakiś sekret i no ale jest ten giermek mieczy, czyli jest możliwe, że wy dowiecie się o tym. Czyli jak troszkę tak poszukacie, zagłębicie się w to bardziej, to znajdziecie odpowiedź. Tak jakby wydobędziecie ten sekret. Kochani, życzę Wam dobrego, dużo dobrego przez te 2 tygodnie. Dajcie mi znać w komentarzach, czy macie jakieś plany, czy wyjeżdżacie. Teraz jest majówka. Czy w ogóle nie macie takie plany, żeby odpoczywać? amelia73.tarot@gmail.com, adres do mnie. Jeżeli ktoś potrzebuje czytania prywatnego, kontaktu ze mną, odzywajcie się, kochani, ja jestem dostępna. Mimo że będę na wyjeździe, ale jestem dostępna. Zachęcam też do zapoznania się z kursem. Przygotowałam dla Was czteroczęściowy kurs. Jeżeli ktoś ma ochotę na naukę tarota, jeżeli ma ochotę na kontakt ze mną, na ćwiczenia ze mną, również Was do tego zachęcam. Wszystkiego dobrego.